Hejka, witam Was po dosyć długiej przerwie. W końcu mam, powiedzmy, chwilę, żeby nagrać w końcu dla Was jakiś filmik. Chciałam już to zrobić od dawna, ale nie wiem, zawsze tak jakoś po prostu <laughs> nie wychodziło mi, nie wiem. Tak, chcę Was z góry przeprosić za to, że nagrywam w trochę złych warunkach, bo jestem teraz na moim łóżku, ponieważ mam syf w pokoju straszny, mam całą komodę, biurko, mam wszystko zawalone, a nie chciało mi się sprzątać, przyznaję się. I też w tle może być słychać jakieś hałasy, za co bardzo przepraszam, ale moi rodzice są w domu, no bo wiadomo, z domu teraz nie można wychodzić, więc w domu są cały czas. Zazwyczaj nagrywałam, jak nie było nikogo w domu, żeby nikt mi nie przeszkadzał i tak dalej, no ale nie mam teraz innego wyjścia. Już do sedna tematu odcinka, czyli moich nowych dwóch figurek z Aliexpress. Nie są one takie do końca nowe, ponieważ przyszły do mnie już jakiś czas temu i je już zdążyłam odpakować, ale no nie nagrywałam filmiku, bo nie wiem, jakoś tak nie pamiętam już w sumie, bo to było kawałek czasu temu, ale Jezu, przepraszam, bo tak czącham tą kamerą, ale jak ma się telefon ustawiony na materacu, o który się opiera, to nie jest łatwo. Tak czy inaczej, jakoś tak wtedy nie miałam za bardzo jak nagrywać, a już się nie mogłam doczekać, żeby je otworzyć, czy coś takiego. <clears throat> No nie pamiętam. Tak czy inaczej są już otwarte, ale dzisiaj je Wam pokażę. Nie zdążyłam ich jeszcze zniszczyć ani nic, więc dobra. Nie pamiętam już, która pierwsza do mnie przyszła, ale chyba na jakieś 90% był to on. <laughs> Jest przecudowny, przesłodki, prześliczny. Bardzo mi się ten dog podoba. Jest taki inny po prostu, we wzorki takie fajny, no fajny, <laughs> fajny, fajny taki, no fajny taki. No, pamiętam, kiedyś miałam okazję go kupić, bo byłam w sklepie, ja byłam wtedy takim małym dzieciaczkiem, nie wiem, miałam może z 8 lat czy coś takiego. I tam właśnie był ten dog, pamiętam, ale ja go nie kupiłam, bo stwierdziłam, że mam już dużo piesków i kupiłam jakiegoś innego. Teraz, <laughs> no wiadomo, strasznie tego żałuję na przestrzeni lat, no ale wtedy nie wiedziałam, wtedy jeszcze nie wiedziałam, że za jakieś kilka lat będę pragnęła go <laughs> mieć, a nie będzie się go dało nigdzie dostać. No tak czy siak mam teraz zamiennik z Aliexpress. Wygląda całkiem spoko. Oj, Boże, <laughs> nie widać, ma troszkę zdarte tutaj oczko, no ale to nic, zdarza się.
Wywalaj się.
Tak poza tym jest okej. Jakby wydaje mi się, że dogi najlepiej wychodzą, <laughs> jeśli chodzi o podróbki z Aliexpress, tak mi się wydaje.
No, nie wiem, co mam dodać. Podoba mi się bardzo, jest śliczny i całkiem dobrze wykonany. Jeszcze nie mam dla niego imienia, ale coś wymyślę. Możecie dawać propozycje w komentarzach. <laughs> Dobra, ty sobie możesz stanąć tam z tyłu. I przechodzimy do kolejnej tutaj osóbki, <laughs> że tak powiem. Nie zamawiałam jeszcze tego kształtu, tak, bo doga już jednego zamawiałam, jak pamiętacie. A to jest short hairka, a shorthaira jeszcze nie zamawiałam. I jest to... Ona też jest przecudowna, też mi się tak strasznie podoba. Ja nie wiem, bardzo mi się ogólnie podobają jakoś te czarne shorthery, nie wiem, są jeszcze dwa inne takie czarne. Chciałabym mieć jednego z nich chociaż. Ten taki z zielonymi oczami chyba, tak? Bo jest taki z zielonymi, nie z niebieskimi. Ten z zielonymi mi się podobał bardziej, chociaż one się bardzo <laughs> niewiele różniły. Ale tak, mam ją. Jest bardzo śliczna. No, myślę, że też jak na podróbkę jest dobrze wykonana. Jakoś, czekaj, może wezmę jakiegoś innego shortera do porównania oryginalnego. Niech będzie ty. Mam shorterów, ojej, przepraszam, przepraszam, dużo mam z shorterów całkiem, chociaż, nie wiem, 4 mam chyba, oryginalne. Nie wiem, wydaje mi się, że to dużo, szok. No nie wiem, wydaje mi się, że jest w porządku. Odwróć się. Może ma bardziej płaski łebek, chociaż... Czekajcie, on na przykład... Ona ma też taki płaskiejszy jakby. Nie wiem. Ogólnie te podróby mają spłaszczone łby trochę. <laughs> Ale nie wiem. Podoba mi się. Jest też bardzo ładna, wygląda całkiem dobrze. Ogólnie wszystkie podróbki, jakie mam, wyglądają jakoś tak dobrze. Oprócz <laughs> tego jamnika. Nie wiem, czy go pamiętacie. Mogę dla przypomnienia pokazać Wam te podróbki z poprzedniego odcinka, jeśli ktoś nie widział albo już nie pamięta. Tak, był ten spanielek, którego marzę mieć w oryginale, no ale pewnie mi się to nigdy nie uda. Ten śliczny koli, ten dog. No i właśnie ten nieszczęsny jamnik. No ona akurat nie wygląda za dobrze. Ma duże ciało i bardzo, bardzo płaską głowę. Ale dobra, wy uciekajcie na razie. No, więc to są moje dwa nowe pet shopy, są przecudne, uwielbiam je strasznie. <laughs> Nie mam jeszcze pomysłów na imiona, jak już mówiłam, więc możecie jakieś propozycje swoje dać. Chętnie poczytam. Tak, ile za nie zapłaciłam, to już nie pamiętam. On był chyba dosyć drogi, bo kosztował 14 coś, a ona chyba 7 coś. Oj, przepraszam cię, jakoś tak koło tego. Znaczy, no, 15 zł za Pet Shopa, no to nie jest dużo, nie? No ale wiecie, no na AliExpress są zazwyczaj dosyć tanie te podróbki po kilka złotych, więc 15 wydawało mi się w porównaniu do tamtych dużo, no ale chcąc nie chcąc wciąż jest to mało. <laughs> Tak.
Jestem zadowolona, wydaje mi się, że te figurki są naprawdę dobrej jakości. Jak na podróbki <laughs> oczywiście. No nie wiem, bardzo już ich uwielbiam. Co mogę dodać? Chyba już skończyłam. <laughs> No więc myślę, że to by było już na tyle w tym odcinku. Chcę jeszcze dodać to, że mam zamiar w końcu zabrać się za ten serial, który miałam nagrywać. No ale nie wiem jak mi to wyjdzie, bo mam strasznie dużo zajęć, czekaj, brakuje mi słowa. <laughs> Zadań, o, zadań, tak właśnie, mam bardzo dużo zadań, ponieważ nauczyciele myślą, że nam się nudzi i wysyłają nam tych zadań bardzo dużo i mam ich tyle zaległych i muszę się za to brać cały czas. No ale postaram się znaleźć tą chwilkę, żeby, znaczy chwilkę, no to zajmuje <laughs> trochę czasu, ale znaleźć chociaż te pół godzinki może dziennie. No myślę, że pół godzinki da się załatwić. Tak. Muszę jeszcze przede wszystkim dopracować, że tak to ujmę, fabułę tego serialu, bo mam w sumie tylko taki ogólny zarys. Wiem, że oni tam na pewno <laughs> wezmą udział. Tyle Wam mogę powiedzieć. Nie wiem jeszcze jaki, ale coś się na pewno znajdzie. Dobra. Myślę, że to by było na tyle. Chyba już nie mam nic do dodania. No, myślę, że to by było na tyle. Chcę jeszcze nagrać jeden filmik. Mogę Wam tak zaspoilerować. Może nagram go jeszcze dzisiaj. Nie wiem. Tak czy inaczej wrzucę na pewno innego dnia, żeby nie było taki nagłe armia filmików. <laughs> Ale mam zamiar nagrać filmik. Może nie będę mówić jaki. O, nie będę mówić jaki, ale wydaje mi się, że całkiem ciekawy. No i co? Rozgadałam się strasznie i wyszło mi długie, nudne wideo. Dla osób <laughs> specjalny dodatek, którym chciał się oglądać do końca, to jest miejsce, w którym <laughs> nagrywałam teraz. Tam leżą moje pet shopy. Rozwalone wszędzie. A tu jest mój obrazek. O, mogę się Wam pochwalić. W sensie namalowałam taki obrazek. Może, no nie jest najpiękniejszy, ale jak na mnie jest całkiem ładny, mi się podoba. Proszę, piękny. Mam przez niego teraz syf w pokoju, bo wszędzie są porozwalone farbki, chusteczki i tak dalej. Nie wiem, podoba mi się. Ja bym se powiesiła nad łóżkiem go chętnie, <laughs> ale nie mogę. No, dobra. Jak zwykle się rozgaduję znowuż. Czas już kończyć? Czas już kończyć, dobra. To do zobaczonka niedługo. Może jutro? Może jutro wrzucę ten filmik? Nie wiem, czy nagram go dziś, czy jutro. Ale tak czy inaczej jutro go wstawię. <laughs> Tak więc, no, do zobaczonka, do jutra.